Arcymistrz Hikaru Nakamura jest zdecydowanie turbokoksem, jeżeli chodzi o szachy, ale jeszcze dodatkowo umie tam delikatnie przyświrować. No i w tym nagraniu zaprezentuję wam, co ten Nakamura odstawił w ostatniej partii jego meczu z Dudą. Tutaj ważna jest sytuacja turniejowa, bo była to ostatnia runda, gdzie już większość miejsc została wcześniej zadecydowana i w czwartej partii Hikaru prowadził 2-1, więc tutaj zbytnio dużego ryzyka nie miał. Partia rozpoczęła się od ruchu E4, Duda odpowiedział E6, czyli obrona francuska, no a Hikaru w tym momencie zagrał hetman H5. Czyżby mu się tutaj Szewczyk pomylił? No bo zauważcie, że Szewczyk w takiej konfiguracji no to jeszcze jakiś tam sens posiada, no bo tutaj nacisk na punkt F7 może się pojawić, ale w sytuacji, kiedy E6 zostało zagrane, no to hetman H5 jest najzwyczajniej w świecie głupim posunięciem. No ale cóż, pod publiczkę, pod publiczkę. I tutaj Duda się zaciął już w tym momencie na drugim posunięciu, no bo po takim niestandardowym zagraniu trzeba się pogłowić, jak tutaj dalej się ustawić. I tutaj wydaje mi się, że takim najprostszym podejściem to było przejście do takich struktur sycylijskich, czyli C5, skoczek C6, skoczek F6 i pozycja jest jak najbardziej do gry. Ogólnie rzecz biorąc, po takim wyskoku hetmana jest dużo dobrych podejść, natomiast mi się to C5 podoba. Dlaczego to C5 mi się podoba? Ponieważ pojawia się czasami taki ruch jak hetman E2. On ma sporo sensu. Nie jest to taki głupi wyskok jak ten hetman H5, ponieważ tutaj idea jest taka, że jeżeli czarny zaatakuje to centrum w taki standardowy sposób, no to ED i jest związanie. Nie można odbić pionem, trzeba odbić hetmanem. No i teraz ten goniec zostaje zamknięty, więc często czarny gra po prostu C5, skoczek C6, G6, goniec G7. Pozycja jest jak najbardziej spoko, a biały przez to, że zablokował sobie tego gońca, no to gra tam G3, goniec G2, skoczek F3 i ustawia taki atak królewsko-indyjski, no i walka toczy się dalej. Natomiast w partii poszło D5, co jest oczywiście jak najbardziej w porządku ruchem. Hikaru D3, no to Duda C5, G3, skoczek F6, czyli w tradycyjny sposób Duda wykorzystuje to, że ten hetman tak błyskawicznie wkroczył do akcji, no i po prostu tego hetmana atakuje. Hetman się wycofał, no to czarny skoczek C6, naturalny rozwój, nic tutaj niezwykłego się nie wydarzyło. Natomiast tutaj biały już wrzuca pewną szpileczkę, pewną agresję, bo poszedł pionek na E5, czym oczywiście skoczek tutaj został zaatakowany. To E5, tak na logikę, wygląda już dosyć podejrzanie, No bo jednak biały nie rozwinął figur, ma tylko tego hetmana w akcji, a jeszcze gdzieś tam tym pionkiem leci do przodu. Ale przez to, że sytuacja jest dosyć zamknięta, no to ciężko się jakoś do tego przyczepić, ponieważ przez to, że te linie są poblokowane, no to figury czarnego nie mają takiego prostego sposobu, żeby jakoś wlecieć do akcji, żeby przeciwnika ukarać za takie latanie hetmana. Natomiast tutaj Duda zareagował tak dosyć podejrzanie. Na pierwszy rzut oka mi się to wydawało dosyć sensownym ruchem, czyli skoczek D4 z atakiem na hetmana, po czym hetman uciekł i pierwotnie mi się wydawało, że idea Dudy jest taka, że ten skoczek przejdzie na F5, później jakieś H5, może w dalszej perspektywie H4, a też ten skoczek stoi tutaj dobrze w perspektywie jakiegoś D4, ponieważ będzie atakował, też blokuje jakieś F4, F5. Ogólnie w takich strukturach francuskich to ten skoczek dobrze sobie radzi na F5. Tutaj nie należy się obawiać jakichś ruchów w stylu G4, no bo skoczek zawsze sobie odchodzi na H4, a też w razie potrzeby sami możemy zagrać H5, żeby tutaj pole G4 zabezpieczyć. Natomiast w partii Duda się wycofał na C6 i w tym kontekście to skoczek D4 mi wygląda podejrzanie, no bo jednak taka strata czasu, nie? Skoczek D4, żeby się wycofać. No okej, ten hetman został pogoniony, ale hetman w sumie stoi na lepszej pozycji niż stał wcześniej, bo tutaj na E2 to blokował współpracę tych figur. Więc to skoczek D4, żeby się wycofać, wydaje mi się tutaj mocno podejrzane. Jeszcze ciekawie wyglądało takie proste skoczek D7, no bo teraz pionek pod ostrzałem, a jak biały tutaj obroni sobie tego pionka E5, no to właśnie można by H5 i skoczka przerzucić na F5, albo nawet zagrać G6, żeby tutaj poblokować te piony białego, żeby on nie mógł się rozpędzać na skrzydle królewskim. Także tutaj taka niedokładność, ale pozycja jest jak najbardziej w porządku, no bo jednak co by nie było, tutaj ten hetman natracił sporo czasu, bo trzy ruchy zostały wykonane, więc prawie połowa posunięć białego była hetmanem, a finalnie hetman skończył na początkowej pozycji, więc ewidentnie to hetman H5 było po prostu głupim zagraniem. I teraz pionek E5 jest pod ostrzałem, więc biały broni. No i tutaj odpaliła się ta ułańska fantazja Dudy, która czasem mu przynosi punkty w przepięknym stylu, no ale czasem też te punkty mu odbiera, ponieważ Duda tutaj poleciał z pełną agresją, co jest poniekąd zrozumiałe, no bo jednak on tutaj miał ten wynik 2-1, więc musiał wygrać czarnymi, żeby żeby przenieść akcję do dogrywki. No remis w takiej pozycji nic mu nie dawał, więc musiał coś kombinować. Tak na spokojnie, no to można by zagrać B5 z jakimś atakiem na hetmańskim, można by nawet zagrać F6, żeby tego pionka E5 podważyć. No a Duda się tutaj nie patyczkuje, tylko G5, żeby podważyć pionka F, no i ewentualnie zgarnąć tego pionka E5. Gdyby coś takiego się udało, no to świetnie, ponieważ centrum białego zostałoby zniszczone. No ale Nakamura, wiadomo, głupi nie jest, także skoczek F3. Rozwija sobie skoczka, no i przy okazji piona atakuje, więc Duda leci dalej z pełną agresją. No ale teraz się okazuje, że ten pionek to jest po prostu słabość, ponieważ hetman go już atakuje, no więc czarny broni, ale biały atakuje dalej, więc z tym pionem pojawiły się problemy. Więc w tym kontekście to G5 no, mocno podejrzane, bo jednak pojawiła się słabość, a zysk z tego właściwie żaden, bo to centrum białego tak jak stało, tak dalej stoi. No więc czarny wieża G8, tutaj broni na G4, nastąpiła wymianka i goniec E2. Znowu atak na tego pionka G4. No to jedyna szansa, żeby go obronić. Nastąpiło posunięcie F5, teraz pionek pilnowany. Bicie w przelocie tutaj nic białemu nie daje, bo skoczek odbija i biały traci tę kontrolę. Zauważcie, że ten pionek E5 jest bardzo ważny dla białego, ponieważ ogranicza praktycznie wszystkie figury czarnego. A przez to, że centrum jest całkowicie zablokowane, to czarny nie ma pola do dyskusji. No można by liczyć jeszcze na jakąś ofiarę na E5, oczywiście po uprzednim rozwinięciu figur, no ale biały jeszcze złośliwie dorzuci D4 i wtedy to centrum białego jest nie do ruszenia, no a co by nie było, te piony gniotą tę pozycję czarnego. Także zdecydowanie to G5, G4 i dalsze przez to F5 nie wyszło najlepiej. Nakamura tutaj na spokojnie gra skoczek A3, czarny A6, żeby pole B5 zabezpieczyć, no i D4 właśnie umacnia to swoje centrum. I tutaj Duda podjął taką decyzję, żeby oczywiście gonić z rozwojem. Prawdopodobnie idea była taka, że jak się biały zasłoni, to goniec E7. No i teraz ten skoczek na H4 może podwisać po jakimś wieża H8, a też goniec z D2 przeszkadza hetmanowi. Natomiast tutaj Nakamura zachował zimną krew, no i po prostu odszedł królem na F1. Biały nie musi robić roszady. Ten król czy to na F2, czy to na G2 będzie po prostu bezpieczny. Natomiast teraz zdaje się, że Duda popełnił kluczowy błąd w tej partii, ponieważ zbił na A3. No i ktoś sobie może pomyśleć, kurde, jaki to błąd, no przecież takie paskudne piony tutaj zdublowane.
No problem jest taki, że czarny nie ma jak się tych pionków uczepić. Czarny może co najwyżej tutaj hetmanem sobie zaatakować, co jest prostym problemem do rozwiązania. A teraz przeogromnym kłopotem są czarne pola. Zauważcie, że wszystkie piony białego są ustawione na białych polach, więc kontrola nad białymi polami jest świetna, no ale za to dziury po czarnych polach są niesamowicie problematyczne. Więc już łatwo sobie wyobrazić, że jak ten goniec wjedzie tutaj na A3, no to będzie po prostu po zawodach. Duda oczywiście leci tutaj odpowiednio agresywnie, żeby nie dać białemu czasu na dokończenie tego rozwoju, czy na zagranie A4 goniec A3. No i teraz podwisa pionek, więc biały musi gońca ustawić z drugiej strony, co jest oczywiście na plus dla czarnego. No i teraz jest presja na pionka, którą jednakowoż biały może dosyć łatwo który to problem biały może łatwo rozwiązać ruchem hetman B3, a jeszcze dodatkowo jest presja na punkt B7, ale Duda tutaj dalej dobrze kombinuje, bo poszło skoczek B6, no i teraz skoczek jest już gotowy, żeby wjeżdżać na C4. Tutaj taka typowa ofiara pionka. To zaraz sobie do tego przejdziemy, ponieważ po król F2 w partii poszło, rzeczywiście ten skoczek na C4 wjechał, taka klasyka klasyki. Natomiast okazuje się, że Nakamura mógł w przepiękny sposób do tego nie dopuścić. Mianowicie chodzi o takie niewinne posunięcie wieża C1. I teraz owszem, można oddać tego pionka, co wygląda bardzo fajnie po skoczek E7, ten skoczek się tutaj ulokuje na D5, natomiast jest pewien problem natury taktycznej. Ten skoczek na H4, który się czai przez pół partii, no to teraz wkracza do akcji. Chodzi o bicie na F5 i teraz wieża bije C4. No przepiękna ofiara, gdzie pozycja czarnego, mimo że czarny ma tutaj wieżę więcej, to pozycja czarnego się tutaj rozjeżdża. Wisi wieża, wieża musi uciec, teraz wieża wjeżdża na H7, piony zaraz idą dalej, grozi goniec F7, król czarnego w przeogromnych tarapatach, no brak koordynacji, brak aktywności, więc z dynamicznego punktu widzenia ta pozycja jest po prostu dla czarnego absolutnie beznadziejna. Nakamura jednak tej ofiary nie wypatrzył, chociaż trzeba wskazać, że naprawdę w tym meczu pokazał klasę, jeżeli chodzi o liczenie wariantów. No, niemalże perfekcyjnie doliczał warianty w każdej partii, czym udało mu się parę razy właśnie Dudę złapać.
Natomiast w partii poszło takie spokojniejsze król F2, co pozwoliło Dudzie władować tego skoczka w taki prosty sposób na C4. No i teraz jest ta piękna placówka na D5. I niestety nie wiem dlaczego, ale Duda się połasił na pionka. Na tego pionka A3, który właściwie wielkiego znaczenia nie ma. Tutaj skoczek E7 wyglądało cudownie, bo teraz przygotowujemy już wjazd gońca i zobaczcie, że ten goniec będzie no niesamowicie działał. Druga sprawa, skoczek zostanie zapakowany na D5, no to będzie bestia, super aktywny. Później może nawet jakiś B5, goniec B7 przy odpowiednich taktycznych możliwościach, no bo trzeba tutaj na jakieś widły uważać, wiadoma sprawa, ale już się pozycja dynamizuje. Myślę, że ten pionek mniej nie ma większego znaczenia, bo tutaj na polu D5 łatwo delikwenta zablokujemy i biały po prostu żadnych problemów nam nie zrobi. Więc coś takiego wyglądałoby naprawdę świetnie. Ale w partii poszło to goniec A3, co pozwoliło temu czarnopolowemu gońcowi wrócić do świata żywych. Teraz ten goniec znowu się czai, żeby wjechać na A3. Więc hetman się ewakuował i tutaj nie mam zielonego pojęcia, dlaczego Nakamura nie zagrał tak. No bo właściwie A4, goniec A3 i jest po zawodach. No tutaj czarny po prostu ma piona... Formalnie, no można powiedzieć, że ma piona straty, bo tutaj B7 jest zawsze zablokowane, no goniec wjeżdża na A3, jest ta słabość na E6, no może materialnie tutaj porówno, ale pozycja czarnego musi się za chwilę rozjechać. Ten skoczek przejdzie na E3, wjeżdża D5 i ten król czarnego zdecydowanie nie jest tutaj szczęśliwy, stojąc na E8. Także nie mam pojęcia, dlaczego takiego prostego planu Nakamura nie zastosował. W partii zagrał wieża B1, co też tutaj stwarza dużą presję. Teraz ten goniec jest przyklejony do defensywy. No to czarny stara się bronić. Hetman C3 z oczywistym planem. No to Duda stara się tutaj blokować na polu B4. No ale goniec tak czy siak się zaktywizował. I tutaj zaczęły dziać się naprawdę dziwne rzeczy z jednej i z drugiej strony. W partii hetman F7, czyli tutaj hetman schodzi z jakichś ewentualnych przeciągów i Nakamura po prostu zbił na B4. Chociaż co ciekawe, teraz zagrał pasywnie, a mógł tego pionka po prostu wziąć. No niby wieża A2 szach wygląda agresywnie, ale teraz ten goniec tutaj podwisa, więc właściwie czarny musi się cofnąć do defensywy. Wieża A1 tutaj wjeżdża. Jeżeli czarny nie chce stracić na C8, no to musi wieża B8 grać.
No i tutaj ta pozycja, krótko mówiąc, jest dramatycznie zła. Figury czarnego pasywne, król osłabiony, o, po prostu jedna wielka tragedia. Tylko czekać, aż ten skoczek wkroczy do akcji i wtedy będzie pozamiatany. Ale Nakamura nie zdecydował się na oddanie tego pionka A2, no i faktem jest, że mógł sobie na to pozwolić. Pozycja czarnego tak czy siak jest bardzo niedobra, ale tutaj już Duda nabrał trochę powietrza, tak? Już tutaj ruszył tymi figurami do kontrnatarcia, wieża A6, czyli już się tutaj przygotowuje do jakiegoś zdwojenia, no ale został popełniony naprawdę tragiczny błąd na liczeniu wariantów. W partii poszło wieża C1, Duda zagrał wieża A2 i po hetman bije A2 się poddał. Dlaczego się tutaj poddał? Ano dlatego, że po hetman bije C1, co wydaje się, że jest spoko, bo czarny zdobył pionka, no niestety następuje wieża C4, okazuje się, że nie ma żadnego szacha. I teraz jak hetman ucieknie, no to leci po prostu goniec na C8, no i pozycja jest totalnie przegrana. Także nawet jeżeli ten hetman gdzieś tutaj niby agresywnie odejdzie, no to po prostu leci tutaj tenże goniec z szachem. I niestety w ten smutny sposób mecz się zakończył. No tutaj z obiektywnego punktu widzenia tak czy siak byłoby niedobrze. No, wieża C6 można by jeszcze zagrać i tutaj coś próbować. No fakt, że jest pionek mniej, no ale powiedzmy, że jakieś tutaj matematyczne szanse po tych białych polach się pojawiają, choć z obiektywnego punktu widzenia no wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że i tak biały tutaj powinien wygrać, tym bardziej, że Duda był tutaj w sporym niedoczasie. Także cóż, Hikaru Nakamura przyśmieszkował w tej partii, zagrał w drugim ruchu hetman H5, co moglibyśmy się spodziewać na jakimś turnieju przedszkolaków. No ale to oczywiście z premedytacją zostało zagrane. No i cóż, dajcie znać w komentarzu, czy na plus ten hetman H5, żeby się działo, czy na minus i Nakamura powinien grać jakieś, powiedzmy to w cudzysłowie, normalne warianty. Także dajcie znać w komentarzu, czy na plus, czy na minus. Także cóż, dzięki wszystkim za uwagę i widzimy się w kolejnym nagraniu. Także pa pa!